Ksiądz Michał Lubowicki. Rozważania na krzyżowej drodze. Bóg w naszym życiu. Wydawnictwo Niedziela. Patroni medialni Niedziela kropka p l i Radio Fiat. Czyta ksiądz Piotr Zaborski.
Bóg zapytał Kaina, gdzie jest brat twój, Abel? On odpowiedział, nie wiem. Czyż jestem stróżem brata mego? Rzekł Bóg. Cóżeś uczynił? Krew brata twego głośno woła ku mnie z ziemi. Przystąpiliście do góry Syjon, do miasta Boga żyjącego, Jeruzalem Niebieskiego, do kościoła pierworodnych, którzy są zapisani w niebiosach, do pokropienia krwią, która przemawia mocniej niż krew Abla. Stacja pierwsza. Jezus skazany na śmierć. Sanhedryn, który wydaje wyrok śmierci raz na siedemdziesiąt lat, jest Sanhedrynem zagłady, powiedział mądry rabbi Eliezer ben Azariach. Wspólnota, która wydaje wyrok, jest wspólnotą zagłady. Rodzina, Kościół, człowiek, który wydaje wyrok na drugiego, jest człowiekiem zagłady. Stacja druga. Jezus bierze krzyż. Bierze krzyż. No to, jak mówią, krzyżyk na drogę. Jego sprawa. Nie można przecież się zajmować i przejmować wszystkimi dookoła. Nie tak będzie między wami. Kto nie bierze krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż, niech mnie naśladuje, niech będzie sługą, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Nie jednego, nie dwóch, nie kilku wybranych, wszystkich, każdego. Kto nie chce nosić brzemion każdego ze swoich braci, a idzie za nim, nie wypełni prawa Chrystusowego. Stacja trzecia. Jezus upada pierwszy raz. Gdyby kuska nie skakała, zresztą ostatecznie nic takiego mu się nie stało. Do wesela się zagoi, a jak się nie wywrócisz, to się nie nauczysz. A we mnie jest serce zranione, niknę jak cień, co się nachyla, wstrząsają mnie jak szarańcze. Jestem robak, a nie człowiek, pośmiewisko ludzkie. Szydzą ze mnie wszyscy, którzy na mnie patrzą, potrząsają głowami. Tak jest za każdym razem, kiedy człowiek mierzy cierpienie swojego brata i waży jego łzy i krew własną miarą i wagą.
Tak jest zawsze, kiedy wiem lepiej od ciebie, co się w tobie dzieje. Dlatego słowa Jezusa, który leży na ziemi, słowa upadłego Jezusa są surowe i groźne. Takim sądem, jakim sądzicie, was osądzą. I taką miarą, jaką wy mierzycie, wam odmierzą. On osądzi i On odmierzy. Stacja czwarta. Jezus przed matką. Będzie wielki, będzie synem Najwyższego, Bóg da mu tron Dawida. Trzydzieści lat ciszy w Nazarecie i nic. Trzy lata chodzenia w te i z powrotem w otoczeniu gromady byłych rybaków i nic. Zatargi z nauczycielami, z przywódcami, pojmanie, proces, wyrok śmierci. A teraz stają twarzą w twarz matka i syn obietnicy. Panna wierna, cierpliwa matka nadal czeka. Tyle, ile trzeba. Umieć czekać w tej ciszy. W Nazarecie, kiedy nic się nie dzieje, nic, co by choć trochę wyglądało jak nadchodząca godzina spełnionej obietnicy. I na jerozolimskiej ulicy, gdzie wszystko wydaje się być karykaturą obietnic i okrutną kpiną z wierności, umieć w tej grobowej ciszy wciąż słyszeć głos zwiastowania, pozwolić słowu dojrzewać i spełniać się, jak ono chce, czekać z cierpliwą miłością. Stacja piąta. Jezus pomaga nieść krzyż Szymonowi. Bóg, który zapragnął podzielić się z człowiekiem wszystkim bez wyjątku. Bóg podzielił się z człowiekiem sobą samym w swoim cierpiącym Synu. Cierpienie jest intymnością Boga. Bóg chce podzielić z człowiekiem swoją najgłębszą intymność. Pragnie, by człowiek przyjął ten szorstki krzyżowy dar. Pragnie tak bardzo, że szuka wszelkich sposobów, bym zechciał go przyjąć. Jest gotów podać go przez ręce, które w niczym nie przypominają jego rąk, przez nieczułe, porywcze, brudne ludzkie ręce, w rękach, które zmuszają do krzyża, które nakazują, narzucają krzyż obowiązku, pracy, niewdzięcznego zadania, zobaczyć nieśmiały pocałunek Boga, dać się uwieść Bogu, jak Szymon.
Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusa. Weroniko, która nigdy nie istniałaś, ale powinnaś istnieć. Miłosierna wyobraźni ludzka, ocierająca chustą czoło samotnego Boga. Vera ikon, prawdziwe oblicze. Moje, mojego brata. Prawda o nas, o tym, jacy jesteśmy, o naszych intencjach, pragnieniach, słowach i działaniu. Prawdą o nas jest obraz i podobieństwo. Tak bardzo potrzeba Weroniki, miłosiernej ludzkiej wyobraźni, by zobaczyć twarz Boga w twarzy człowieka. Stacja siódma. Jezus upada drugi raz. Co mówisz mi o Bogu? Ślisko tu od krwi ludzkiej. Najpierw trzeba więc się zająć tą wołającą krwią. Nie mieszać w to jeszcze Boga. Ta pokusa, żeby samemu zająć się swoimi sprawami. Ze sporą ich częścią radzę sobie sam. Bogu zawierzy się resztę. Podzielić swoje sprawy na te, do których można go wpuścić i na te, w których narobiłby tylko zamieszania, w których na razie tylko by przeszkadzał. Pokusa nawet nie do końca świadoma. To naprawdę nie boska komedia, nie boska, czyli diabelska, komedia diabła. Wyrwać Bogu, czy raczej podebrać dyskretnie, ukryć przed nim część siebie i wyglądać do połowy zza krzaka, jak Adam w ogrodzie po grzechu. Kazać tak wyglądać zza krzaka swojemu życiu, powołaniu, swoim obowiązkom i ludziom wokół siebie. Najpierw zająć się krwią, od której śliska jest ziemia, ale Bóg położył się na tej ziemi. Przywarł do niej całym ciałem, dociśniętym do ziemi ciężarem krzyża. I przetacza krew, swoją krew, która przemawia mocniej. Pozwolić Bogu na tę życiodajną transfuzję do każdej mojej komórki. Wymieszać swoją krew z Jego krwią. Pozwolić Mu wmieszać się we wszystko. Stacja ósma. Jezus śpiewa płaczącym niewiastom. Nie należy zaniedbywać nauki o pięknie. Trzeba pilnie badać kształt architektury, rytm bębnów i piszczałek, nikczemny rytuał pogrzebów. Jakie piękno, jaką estetykę może mieć w sobie nikczemny rytuał pogrzebów? Spazmy płaczek, mniej lub nawet bardziej szczere szlochy ludzi na ulicy, na korytarzu. Twarze wykrzywione tysiącem grymasów i min Zgiełk codziennej paplaniny. Jakieś zupełnie przyziemne odruchy, drobiazgi. Po co w tym doszukiwać się piękna? Po co zajmować się pięknem? W poczuciu piękna są włókna duszy i chrząstki sumienia. Widział Bóg, że były dobre. Podobały się Bogu trawa zielona, nasiona owoców i wszelkie zwierzęta polne. I człowiek, człowiek, korona stworzenia, bardzo się Bogu podobał. Widzieć piękno to widzieć po Bożemu, cierpliwie doszukiwać się choć odrobiny piękna w sobie, w drugim, to szukać cierpliwie jak Bóg. Tworzyć piękno to tworzyć je jak Bóg. Bóg, który nawet wobec ulicznego zgiełku, nawet na drodze krzyżowej mówi do nas poezją. Dźwigający swój krzyż, Bóg śpiewa pieśń o dwóch drzewach, kwitnącym i uschłym. Śpiewać pod ciężarem krzyża, szukać piękna i wyśpiewywać piękno w drodze na każdą Golgotę. Stacja dziewiąta. Jezus upada trzeci raz. Leży pod krzyżem. Jezus w Wielki Piątek leży pod krzyżem. Jako pierwszy wykonuje gest prostracji. Anglicy nazywają to creeping to the cross, czołganie się do krzyża albo pełzanie do krzyża. Żydzi pełzającym nazywali złego, a on mówił, że jak Mojżesz wywyższył węża, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego. Wywyższony przyciągnę wszystkich do siebie. Porównał się do węża. Jezus wąż uzdrawiający. Ilu z nas nie ma już siły iść? Ilu czołga się, pełznie, przypominając stado węży? Nasze domy, miejsca pracy, parafie pełne są bezsilnych ludzi. Jak często przypominają norę kobry, kryjówkę żmii pełną jadu i syku. Byle tylko jak on pełznąć, czołgać się ku krzyżowi. W nim uzdrowienie. Stacja dziesiąta. Jezus nagi. On światłem okryty jak płaszczem. Pozwolił sobie zabrać wszystko. Stoi nagi. Naga prawda, naga uczciwość, naga szczerość, naga czystość. Nagi, uczciwy, szczery, czysty Jezus mówi: nic już nie mam, niczym ciebie nie kupię. Pozwoliłem sobie zabrać wszystko, żebyś mógł być pewien, że niczym nie będę próbował kupić twojej miłości.
Bo kupowanie miłości to prostytucja. Bóg się nie prostytuuje. Człowiek? Owszem. Nie zawsze od razu fizycznie, ale istnieje duchowa, emocjonalna prostytucja, nieustanny targ niewolników, handel zainteresowaniem, uznaniem, uwagą, miłością. W małżeństwach, w przyjaźniach, we wspólnotach jesteśmy świątyniami ducha. Świątyniami zamienionymi w jaskinie zbójców i prostytutek. Bóg nie jest prostytutką. Bóg przygarnia prostytutki. Żadnej nie odtrącił, żadnej nie potępił. Bóg się oddaje za darmo i chce być przyjęty za darmo. Oddać się za darmo, przyjąć człowieka za darmo, być jak nagi Bóg. Stacja jedenasta. Jezus przybity do krzyża. Przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Nie. Przebacz pomimo, że nie wiedzą. Przebacz, bo nie wiedzą. Przebaczyć nie pomimo, ale przebaczyć ze względu na doznawane zło, bo ono jest nieszczęściem, tragedią tego, kto je wyrządza. Przebaczyć bratu, bo zło, jakie mi wyrządza, małe lub wielkie, jest jego tragedią. Przebaczyć mu jego nieszczęście, przebaczyć sobie swoje nieszczęście, przebaczyć swoją słabość, bezsilność wobec chcianego i niechcianego zła. Tyle tylko, że on nie skończył na przebaczeniu. On jeszcze umarł za człowieka i dla człowieka. Przebaczenie jest preludium umierania. Nie skończyć na przebaczeniu. Jeszcze umrzeć. Umrzeć dla siebie, dla swojego żalu, dla pragnienia odwetu, wyrównania rachunków. Umrzeć dla swojego gniewu, umrzeć dla złości, ale i pogodzić się z tym, że obok agonii krótkich i niemal bezbolesnych są agonie długie i pełne cierpienia. Że takie może być i to moje umieranie, i to także przebaczyć. Stacja dwunasta. Jezus umiera. Nikt nie żyje i nikt nie umiera dla siebie. On nie umarł dla siebie, a Jan nie dla siebie stał pod jego krzyżem. Stał tam, by napoić spragnionego Boga swoją obecnością. Umierający Bóg w ostatniej godzinie znalazł jeszcze dom i matkę dla bezdomnego ucznia. Na Golgocie Bóg i człowiek są sobie najbliżsi i są sobie nawzajem w jakiś tajemniczy sposób niezbędni. Biada temu, kto nie chce napoić umierającego brata swoją obecnością.
Biada umierającemu, który swojego cierpienia nie chce uczynić domem dla brata. Stacja trzynasta. Zdjęcie Jezusa z krzyża. Józef poprosił o ciało Jezusa. Piłat podarował mu zwłoki. Czytamy u Marka. To, co dla Józefa było umęczonym człowiekiem, dla Piłata było czymś, ochłapem mięsa, który rzuca się komuś jak psa. Codziennie słyszymy ciało Chrystusa. Nosimy je w sobie potem przez cały dzień. Widzieć w bracie idącym, siedzącym, klęczącym obok ciało Chrystusa, a nie kąsek dla wściekłych psów we mnie. Widzieć w braciach ciało Chrystusa. Kościół. Stacja czternasta. Złożenie Jezusa w grobie. Krew naszego brata Jezusa głośno woła z ziemi. Co człowiek może odpowiedzieć wołającej krwi? Brandstaetter zastanawiał się, kto za Jezusem z Nazaretu podczas jego pogrzebu odmówił kadysz, żydowską modlitwę za zmarłych. Powinien to zrobić najbliższy z męskich krewnych. Nie było tam jednak żadnego. W końcu doszedł do wniosku, że modlitwę tę zmówił Jan, a w ten sposób potwierdził swoje braterstwo z Jezusem, który z wysokości krzyża uczynił go synem swojej matki. Dajemy świadectwo naszemu braterstwu z Bogiem. Stajemy się braćmi Boga zawsze wtedy, gdy zmawiamy modlitwę za umierającego człowieka, gdy ten umierający nie jest nam obojętny, gdy próbujemy zrobić tyle, ile zrobić możemy dla tego, który nic już sam zrobić dla siebie nie może. Bóg zapytał Kaina, gdzie jest brat twój Abel? On odpowiedział, nie wiem, czyż jestem stróżem brata mego? Rzekł Bóg, cóżeś uczynił? Krew twego brata głośno woła do mnie z ziemi. Przystąpiliście do góry Syjon, do miasta Boga żyjącego, Jeruzalem niebieskiego, do kościoła pierworodnych, którzy są zapisani w niebiosach, do pokropienia krwią, która przemawia mocniej niż krew Abla.
Ksiądz Michał Lubowicki. Rozważania na krzyżowej drodze. Bóg w naszym życiu. Wydawnictwo Niedziela. Patroni medialni. Niedziela kropka p l i Radio Fiat. Czyta ksiądz Piotr Zaborski.